Cześć, z tej strony Jaka Pucha. Dzisiaj nagrywamy odcinek o życiu Lego, czyli samuraja. Pod tym odcinkiem dawajcie łapki w górę, nie komentarze, proszę was, dzwoneczki i subskrypcje. Zapraszam do oglądania. Dobra, idziemy w tą wyprawę. Dobra, schodzimy! A, A spadliśmy! A raczej spadłem. No to idziemy w dal, oczywiście. No i ciągle idziemy, trochę się nudzę. Dobra, może pochodzimy jeszcze se. Dobra, teraz pompki oczywiście. Raz i dwa i za chwilę stetka. Już po sto pompek. Dobra, idziemy w dal. Tutaj chyba rozbijemy obóz, oczywiście, no. Dobra, pójdziemy se. Idziemy znowu w dal. Już to robi się nudne. Ach, może skończymy. Dobra, robimy odpoczynek. A, trochę odpoczynku mi się należało. No to idziemy, przybliżanie kamery. Piękny dron. Idziemy. Koniec filmu. Dobra, to samuraj to kapucha myślnik, dwa kolorowe palce na czarnym tle. Do widzenia, a raczej pa pa.